Przed nami nowy rok, robimy plany na kolejny. Na pewno to, co musimy wiedzieć i nad czym musimy się zastanowić, czy robimy to, do czego zostaliśmy stworzeni. Ponieważ my jesteśmy ludźmi, którzy zostali stworzeni. Bóg jest osobą, która stworzyła nas, także instrukcja obsługi należy do Kreatora. Jeżeli Bóg nas stworzył, to też wie, do czego nas stworzył. Na swoim przykładzie wiem, że kiedy odnalazłem to, co Bóg już od urodzenia włożył mi w serce i kiedy zacząłem to robić, nagle ten brakujący puzzle w moim sercu pojawił się i widziałem naprawdę wielką satysfakcję z tego, co robię i nie mogę zamienić tego na nic innego. Także pamiętajmy o tym, kiedy będziemy robić plany na kolejny rok, aby zrobić to, do czego zostaliśmy stworzeni.